Siemaneczko, witam Was na kanale. Dzisiaj sobie podsumujemy całe koszty i w ogóle cały ten remont C R F, z czym to się je, w ogóle jak to wyglądało, z czym się borykaliśmy, bo trochę tego było. Ogólnie dlaczego się w ogóle przesiadłem na markowca, bo jeździłem pierw na początku Chińczykiem X B osiemdziesiąt osiem. Przesiadłem się, bo była okazja, nie? Po prostu trafiła się okazja na kupno jakiegoś markowca. Trafiła się to C R F-a, kupiłem ją za nieduże pieniądze, bo około tam sześć tysięcy. Co jak za markowca, dwa tysiące dwunasty rok, wydaje mi się, że bardzo dobra cena, nie? Kupiłem ją, kiedy miała zrobione jakieś siedemdziesiąt pięć osiemdziesiąt motogodzin, czyli już tak była, e, troszkę przed remontem. No i od razu na początek wymieniłem cały napęd, łańcuch, mm, zębatka, yy, zębatka zdawcza, no po prostu cały napęd. Do tego doszła tarcza hamulca przedniego, bo była w tragicznym stanie, było po prostu cienka jak papier. Wiadomo, oleje, mm, okazało się, że są też luźne szprychy, które pękały, także powymieniałem szprychy, które popękały. Tak ogólnie cała działała i zrobiłem nią dokładnie sto siedem motogodzin. Bez jakichkolwiek tam awarii i tym podobnych. Po prostu jeździła tak jak należy i postawiłem na remont. Więc zaczniemy od najciekawszego, czyli sumowanie kosztów. Musiałem kupić cały kosz, e, z filtrem. Nie wiem, jak to się nazywa profesjonalnie, ale jak macie tam, e, ten cały filtr powietrza, okazało się, że był założony nieoryginalny kosz, to w ogóle się nie zgrywało. I trochę C R F-a najadła się piachu, co było widać po tłoku, bo tłok był po prostu porysowany. Także cały zestaw kupiłem z, razem z filtrem. Taki zestaw kosztuje trzysta osiemdziesiąt osiem złotych. Wahacz był w tragicznym stanie. Także cały zestaw naprawczy wahacza sto sześćdziesiąt cztery złote. Wiadomo, pompa wody, wał korbowy, wymienialiśmy cały wał, ponieważ tamten wał już miał dziurę, także wał i korba była nowa, to zacznijmy tak. Pompa wody sto osiemdziesiąt trzy złote, korba z całym wałem tysiąc dwieście, uszczelniacze siln-, do silnika to było sto dwadzieścia cztery, linka sprzęgła sześćdziesiąt jeden, tłok pięćset dziewięćdziesiąt cztery, łożyska wału dwieście dwadzieścia osiem, łańcuch rozrządu dwieście trzy. Miałem też zepsuty wyłącznik, ten przycisk nie działał, także wyłącznik zapłonu sto trzynaście złotych. Nowa świeca sto sześćdziesiąt złotych, filtr powietrza dodatkowy, bo kupiłem jeszcze dodatkowe, żeby mieć na zmianę, pięćdziesiąt złotych, komplet uszczelek do silnika to jest dwieście dwadzieścia złotych, dwieście dwadzieścia dziewięć dokładnie, oleje, filtry sto osiemdziesiąt złotych i razem robi nam się koszt około trzy tysiące dziewięćset złotych. Tak między trzy tysiące dziewięćset a cztery tysiące, bo pewnie o czymś jeszcze zapomniałem, nie? To jest cały koszt, y, tego remontu. Po podsumowaniu tych kosztów, które trochę nadwyrężyły mój portfel, przenieśmy się, pojeździmy. Także lecimy pojeździć.
To teraz czas polatać. To takie nagranko. Trochę polatałem i teraz małe przedstawienie.
To nie koniec. Daj suba i lajka.